Tak. Szanowni Państwo, <clears throat> dziękuję koledze, że on za mnie tą czarną robotę tu wykonał dotyczącą tego wstępu dotyczącego funkcjonowania dozoru, ponieważ no, to jest temat niewdzięczny, ponieważ no, jest taki, no, w, w, praktycznie mówił o biurokracji, która tutaj ma miejsce. Mnie już zwolnił z tego obowiązku, więc chciałbym przejść do tematyki zapewnienia bezpieczeństwa urządzeń ciśnieniowych, tego, co się dzieje w, w Unii Europejskiej, w nawiązaniu oczywiście do funkcjonowania całego obszaru tu europejskiego. Jest to związane ściśle z wprowadzaniem urządzeń do obrotu na rynku europejskim, także z państw pozaeuropejskich i to ma istotny wpływ na zapewnienie bezpieczeństwa. Zapewnienie bezpieczeństwa urządzeń technicznych, czy to będą urządzenia dźwigowe, czy ciśnieniowe, no jest nierozerwalnie związane ze zbudowaniem pewnego systemu, tak jak tutaj pan profesor mówił. Ten system powinien obejmować przynajmniej te podstawowe etapy, czyli etap projektowania urządzenia, co jest nierozerwalnie związane z przyjęciem odpowiednich standardów, które będą miały miejsce przy projektowaniu, o którym, o których powiem. Także etap umieszczania wyrobów na rynku, to jest bardzo istotny moment. No tutaj można doprowadzić po prostu do pewnych, do pewnych <clears throat> zdarzeń, które będą powodowały, że na rynek przedostaną się wyroby niespełniające wymagań. Potem etap oczywiście przyjmowania tych urządzeń do eksploatacji, bardzo istotny, no troszeczkę w tej chwili uproszczony w stosunku do tego, co było dawniej. I etap wreszcie eksploatacji i utylizacji urządzeń, bo także pewne zdarzenia niebezpieczne mogą dotyczyć utylizacji urządzeń. Jeżeli chodzi o projektowanie urządzeń, no bardzo istotne jest, abyśmy do projektowania przyjmowali odpowiednie założenia związane oczywiście z rozpoznaniem odpowiednich obciążeń tych urządzeń. Tu nam pomagają normy zharmonizowane, wprowadzone w, no, w ostatnich latach do praktyki unijnej, czyli normy dotyczące urządzeń ciśnieniowych, kotłowe, zbiornikowe. No, ten obszar już jest dosyć dobrze rozpoznany i uporządkowany. Oczywiście analiza zagrożeń, które powinniśmy rozpoznać, jest bardzo istotna, no i analiza ryzyka także związana z tymi zagrożeniami, te ryzyka akceptowalne, nieakceptowalne, określenie poziomów, na jakich powinniśmy tutaj się odnaleźć, jest bardzo istotne do rozpoznania i do przyjęcia pewnych założeń dotyczących projektowania. Jeżeli chodzi o fazę wytwarzania urządzeń, no Unia Europejska przyjęła pewne jednolite standardy i te standardy to są po prostu dyrektywy dotyczące urządzeń technicznych. Tych dyrektyw podstawowych jest kilka, czyli dyrektywa akurat ze swojego podwórka ciśnieniowa, dyrektywa dotycząca urządzeń dźwigowych, dyrektywa maszynowa, elektryczna i jeszcze kilka tych podstawowych dyrektyw. Te dyrektywy podają ogólne zasady projektowania urządzeń, no nie są receptą, szczególnie dyrektywy nowego i globalnego podejścia, no nie podają recepty na wytworzenie urządzenia od początku do końca, tu się posługujemy normami zharmonizowanymi. I o jednej z takich dyrektyw chciałem powiedzieć, czyli o urządzeniach ciśnieniowych. To jest dyrektywa, która została uchwalona przez Parlament i Radę Europy w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ona właściwie w Polsce zaczęła obowiązywać od dwa tysiące czwartego roku, w momencie kiedy staliśmy się członkami Unii Europejskiej, a w Unii Europejskiej od dwa tysiące drugiego roku. Także dużego opóźnienia nie mamy w tym zakresie. Tutaj Państwo mają harmonogram wdrożenia tej dyrektywy w Unii Europejskiej, stosowanie obowiązkowe od roku dwa tysiące drugiego. Dyrektywa określa, ma zapewnić swobodny przepływ urządzeń ciśnieniowych w Unii Europejskiej. Może chwilę, dosłownie minutę powiem, jak to było w starym systemie, zanim ta dyrektywa się pojawiła. Stary system przewidywał istnienie w każdym państwie instytucji, które skutecznie blokowały przepływ urządzeń. Takim, taką instytucją no, były w Polsce oczywiście Urząd Dozoru Technicznego. Nie mówię, że jego zadaniem było oczywiście blokowa- było blokowanie, ale z przepisów krajowych wynikało to, że swobodny przepływ był bardzo utrudniony, bądź wymagał uzyskiwania specjalnych zezwoleń. To samo było w Niemczech, T I F, w innych państwach, A P A P we Francji, I S P E S L, I S P E S L oczywiście we Włoszech. Czyli każde państwo miało swoją instytucję, która skutecznie blokowała przepływ swobodny urządzeń. Unia Europejska, wprowadzając dyrektywę, no miała na celu zapewnienie swobodnego przepływu i taki swobodny przepływ w tej chwili się odbywa. Czy to jest, czy to, czy nastąpiła poprawa jakby bezpieczeństwa? No, moim zdaniem nie, ponieważ te instytucje krajowe skutecznie znały rynek wewnętrzny i potrafiły po prostu no, w jakiś sposób ten rynek kontrolować. W tej chwili ta swoboda przepływu doprowadziła moim zdaniem do tego, że przepływ jest swobodny, tylko nadzór nad tym przepływem z uwagi na to, że no, każdy nadzór wymaga pieniędzy, no może jest mniej, mniej po prostu skuteczny. No po prostu pieniędzy nie ma na ten nadzór. Ten nadzór kiedyś był, no powiem nieładnie, wymuszany przez organizacje krajowe w postaci takiej, że no te, za ten nadzór musiały, musiano płacić w momencie wprowadzania urządzenia do obrotu, tak? Czyli no, to odbywało się natychmiast. W tej chwili Ten nadzór ma się odbywać no, przy wykorzystaniu instytucji, które czekają na pieniądze do realizacji tych zadań, czy Inspekcja Pracy, Inspekcja Handlowa, oczywiście U O K I K. No te pieniądze jak się znajdą, to ten nadzór jest, jak tych pieniędzy nie ma, to nadzór jest mniejszy, tak? No czyli, a kiedyś ten nadzór był po prostu wymuszany. To tyle, jeżeli chodzi o, o taki wstęp. Dyrektywa ciśnieniowa. Treść dyrektywy dotyczy projektowania, wytwarzania i oceny zgodności. Oczywiście, jeżeli chodzi o projektowanie, no bardzo istotne jest przyjęcie pewnych uregulowań ogólnych. Te uregulowania to jest, to są normy zharmonizowane, czyli norma dwanaście dziewięćset pięćdziesiąt dwa europejska na kotły energetyczne, można by powiedzieć, norma dwanaście dziewięćset pięćdziesiąt trzy na kotły, na kotły płaszczowo-rurowe, norma trzynaście czterysta czterdzieści pięć na oczywiście zbiorniki ciśnieniowe. No także mogą być wykorzystywane normy A S M E czy normy z innego obszaru uregulowań. One są dopuszczone. Oczywiście no, pewne kłopoty to sprawia przy połączeniu przepisów A S M E z tymi przepisami europejskimi, z dyrektywą, ale jest to do zrobienia i takie oceny zgodności są robione, szczególnie w przemyśle petrochemicznym, gdzie standardy A S M E i A P I są wykorzystywane. Tak? Oczywiście projektowanie jest bardzo istotne, tu najwięcej błędów można popełnić na etapie projektowania, ale chciałem Państwu uspokoić. Najwięcej wypadków dotyczących eksploatacji urządzeń ciśnieniowych działa, z, dokonuje się, to znaczy najwięcej powodów to jest po stronie użytkowania urządzeń, tak? Czyli jeżeli chodzi o projektowanie, wytwarzanie, to no nie ma tutaj specjalnych problemów. Jeżeli chodzi o wytwarzanie, to ta dyrektywa dosyć głęboko wchodzi w procesy wytwarzania i w odróżnieniu od tego, co na przykład dotyczy inne, innych rodzajów urządzeń, to tutaj uregulowania zaczynają się od wytwórcy materiałów, tak? Czyli już wytwórca materiałów musi dostarczyć odpowiednie materiały, te uregulowania są z odpowiednimi certyfikatami i no, no nie mówię oczywiście o wytwarzaniu samego urządzenia, bo to jest bardzo dokładnie opisane w normach zharmonizowanych. One zawierają, taka podstawowa wersja normy kotłowej to jest około tysiąca stron. To jest około tysiąca stron, więc proszę sobie wyobrazić, jakie tam szczegółowe uregulowania. Ocena zgodności jest oczywiście wykonywana poprzez jednostki notyfikowane, które działają w Unii, Notified Bodies, czyli te jednostki wszystkie powołane zgodnie z przepisami u, u, unijnymi. No i tutaj, jeżeli chodzi o funkcjonowanie tego obszaru, projektowanie, wytwarzanie, ocenę zgodności, no odbywa się to w sposób, można by powiedzieć, no nie budzący zastrzeżeń. Najwięcej zastrzeżeń dotyczy umieszczania wyrobów na rynku, no i potem pierwszego oddania do eksploatacji. Dlaczego tutaj pojawiają się zastrzeżenia? No proszę sobie wyobrazić, że Unia Europejska otworzyła się jednostronnie jakby na umieszczanie i urządzeń na rynku. W jaki sposób otworzyła się? No, bardzo prosto, spoza, osobom, firmom spoza obszaru unijnego w bardzo prosty sposób można umieścić wyroby na rynku. Wystarczy nalepić ten słynny znaczek China Export, tak, C E, przedstawić jakiś dokument, który jest trudno weryfikowalny, trudno weryfikowalny i już jest domniemanie zgodności, że to urządzenie spełnia wymagania. Oczywiście cały system nadzoru rynku, który powinien funkcjonować, ale funkcjonuje słabo z braku pieniędzy, no tutaj sprawia olbrzymie kłopoty i my te kłopoty jako dozór odczuwamy. Umieszczenie na rynku i potem przekazanie tych dokumentów do dozoru technicznego w celu dalszej obróbki tych dokumentów i dopuszczenia urządzenia do eksploatacji, no powoduje najwięcej wątpliwości. Kończy się często to na, interwencją w nadzorze rynku, my te sprawy przekazujemy. Po prostu no, otworzono niepotrzebnie rynek bez wzmocnienia kontroli. Naprawdę to, to nie jest trudne przekazanie tych urządzeń na rynek unijny bez, nie wiadomo, czy spełniają wymagania, są jakieś dokumenty, nie wiadomo dokładnie, czy wiarygodne te dokumenty. Z państwa unijnego też nie jest tak prosto wyegzekwować wszystkie zasady, ponieważ te wszystkie organy nadzoru rynku no, miały współpracować, ale tak jakoś słabo współpracują, tak słabo współpracują, jeżeli chodzi o, to, o przepływ informacji między państwami. Może to zbyt duża krytyka, ale, ale no takie jest moje zdanie. Jeżeli chodzi o pierwsze oddanie do eksploatacji urządzenia, no tutaj to jest domena dozoru technicznego, czyli oczywiście te urządzenia, które podlegają pod dozór, bo wiele urządzeń objętych wymaganiami dyrektywy nie podlega pod dozór. No i tutaj mamy wiele kłopotów właśnie z wyegzekwowaniem. Właściwie jedyny dokument, który producent musi przekazać, to jest deklaracja zgodności i instrukcja eksploatacji. Dawniej tych dokumentów było mnóstwo. Tu uczulam Państwa, jeżeli Państwo mają jakikolwiek wpływ na dokumentację, która będzie przekazywana, to proszę w kontrakcie gdzieś, który Państwo podpisują na dostawę tych urządzeń, proszę naprawdę zastrzec sobie, żeby ta dokumentacja obejmowała troszeczkę więcej niż instrukcja eksploatacji i deklaracja zgodności. Chociażby po to, żeby potem można zarządzać bezpieczeństwem tego urządzenia w fazie eksploatacji. Nie mając pewnych danych, po prostu się tego zrobić nie da, a urządzenia no, mogą pewne kłopoty sprawiać. Dyrektywa nie dotyczy scalania zespołów ciśnieniowych montowanych w miejscu użytkowania na odpowiedzialność użytkownika. To jest regulacja nowa, którą, to jest regulacja nowa, którą tutaj chciałem powiedzieć, że pojawiła się definicja, szczególnie przy dużych instalacjach przemysłowych, którymi tutaj pan profesor się zajmuje, definicja zespołu ciśnieniowego, czyli wiele urządzeń pracujących wspólnym, wspólnie po prostu i pełniących funkcje takie, które można określić jako zespół ciśnieniowy. Zespół, czyli instalacja. Jest to rzecz nowa, której nie było, ale w celu zapewnienia bezpieczeństwa bardzo dobrze, że to zostało wprowadzone, tylko niestety no, w Polsce wiedza na temat zespołów ciśnieniowych i ewentualnie konieczności oceny tych zespołów, no można powiedzieć, jest znikoma. Mało tego, że jest znikoma, to jeszcze Wprowadza się oszczędności przy podpisywaniu kontraktów i właściwie nie wiadomo, kto tę ocenę zespołu ma zrobić. A to jest bardzo istotne dla funkcjonowania szczególnie dużych instalacji, tak? No bo o wzajemne oddziaływanie urządzeń. Teraz będę przyspieszał, oczywiście nie będę Państwa zanudzał tutaj <clears throat> samą dyrektywą, będzie to przedmiotem i jutro będziemy mieli możliwość popracowania, jeżeli chodzi o zagadnienia techniczne, więc bardzo szybko powiem tylko, że dyrektywa obejmuje urządzenia o ciśnieniu wyższym niż pół bara, zawiera liczne wykluczenia, to możemy sobie jutro omówić, dotyczy zbiorników, kotłów, rurociągów, sprzętu zabezpieczającego, sprzętu ciśnieniowego i zespołów wreszcie, czyli to, czego dawniej nie było, instalacja przemysłowa jakby nie była określona, że podlega jakimś wymaganiom, a tutaj się pojawiła definicja zespołu. No tutaj są oczywiście wyłączenia z dyrektywy. Urządzenia wyłączone z dyrektywy to będzie przedmiotem jakichś szczegółowych rozważań, te, które są objęte konwencjami międzynarodowymi, A D R-em, R I D-em, I M D G, I E C A O. Oczywiście dalej wyłączenia. Tu jest podział, jakby klasyfikacja urządzeń. To jest naprawdę no, tematyka, która wymaga przynajmniej kilku godzin, żebyśmy mogli posługiwać się tą dyrektywą płynnie i myślę, że tutaj są moduły, według których możemy docenia, oceniać zgodność, czyli te wszystkie moduły systemowe, są także moduły, które nie wymagają systemów, wdrożenia systemów zarządzania i o tym będziemy mówili pewnie jutro. Tutaj jest klasyfikacja płynów, jakie mogą występować i powodować szczególne zagrożenie przy urządzeniach ciśnieniowych. Tutaj mamy oczywiście w jaki sposób możemy wprowadzić urządzenia zgodnie z dobrą praktyką inżynierską. One nie wymagają oceny zgodności. Tu jest przykład klasyfikacji. Widzą Państwo, jaki stopień skomplikowania tablic, takich jest dziewięć w dyrektywie. Żeby odnaleźć urządzenie, ustalić właściwie kryteria wytworzenia tego urządzenia, przynależność do poszczególnych grup zagrożeń, których są cztery, właściwie pięć tych grup jest, to musimy posługiwać się takimi dziewięcioma wykresami. To sta- stanowi no, troszeczkę problemu. Tu jest ta klasyfikacja płynów, będziemy o tym na pewno sobie w trakcie dnia jutrzejszego mogli powiedzieć. Tu jest klasyfikacja sprzętu zabezpieczającego, jako szczególny przypadek to jest zawsze kategorii czwartej, za wyjątkiem pewnych tutaj uregulowań. I tu mamy jednostki notyfikowane, czyli parę słów o jednostkach, te, które są notyfikowane są w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej i każda jednostka notyfikowana ma określone zadania do realizacji i te zadania mogą, można po prostu wyczytać na stronie Unii Europejskiej i zobaczyć, do czego ta jednostka jest notyfikowana.
Tu jest, tu są jednostki, uznane organizacje strony trzeciej w Polsce nie istnieją, to są organizacje, które mają pomagać ewentualnie przy sprawach dotyczących certyfikacji spawaczy. Normy zharmonizowane, Państwo system normalizacji na pewno znają, nie są obowiązkowe, wspierają tylko działania producenta przy ocenie zgodności, także myślę, że to jest system wdrożony taki właściwy. No już, już kończę, już za momencik kończę. No, o normach zharmonizowanych pewnie jutro też powiemy, wymagania zasadnicze. To jest to, co prezentował kolega w stosunku do urządzeń dźwigowych, nie będę Państwa zanudzał. Rozporządzenie ministra gospodarki, pracy i polityki społecznej w sprawie warunków technicznych dozoru. Jeżeli ktoś z Państwa szukałby informacji, w jaki sposób dopuścić urządzenie do eksploatacji, to podobnie jak dla urządzeń dźwigowych mamy takie rozporządzenie dla urządzeń ciśnieniowych i wszystkie wymagania dotyczące zbiorników, kotłów cieczowych, parowych, wytworni z acetylenu w fazie jakby wtedy, kiedy do, dotyczy to fazy przyjmowania do eksploatacji, potem eksploatacji, to to są przepisy, które w jakiś sposób porządkują to, to zagadnienie i, i pozwalają odnaleźć jakieś wskazówki dotyczące przyjmowania do eksploatacji i samej eksploatacji. Myślę, że dalej nie będę tego kontynuował, bo czas się skończył. Jutro, myślę, będzie tak, taka możliwość, że będziemy mogli tą tematykę rozwinąć. Także dziękuję bardzo.